Nie dość, że jest krajobraz zniszczony zupełnie, no to jeszcze hałas nie do zniesienia.
W nocy to samo, bo mój dom to jest tu zaraz pierwszy.
Co przejazd przez te łączenia na moście, no to dup, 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 więc to wszystko słychać.
Hałas, jaki powodują przejeżdżające estakadą w Byczynie auta, jest nie do zniesienia przez okolicznych mieszkańców. Cały czas w ciągu dnia, jak i w nocy, słychać stukanie dylatacji. Nieprzerwane stukanie dylatacji znajdujących się na estakadzie w Byczynie jest udręką dla tamtejszych mieszkańców. Nieprzerwany hałas bardzo przeszkadza. Jest on uciążliwy, bo nawet okna w domu nie można otworzyć, skarżą się nam mieszkańcy tamtejszej okolicy.
Nie wiem jak inni sąsiedzi, ale ja tutaj dość odczułem te zmiany. Przyznam szczerze, że niedawno mieliśmy Sylwestra, jak strzelały fajerwerki, no to ja tak mam w zasadzie od momentu uruchomienia tej drogi.
Parę metrów dalej na podwórku słyszę.
Od kiedy ten wiadukt oddano do użytku, no to jest dla nas jest bardzo niekorzystna, niekomfortowa sytuacja, ponieważ nawet teraz słychać tuk, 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 tuk. Nawet jak się leży i otwarte są okna, to też to słyszymy. A co będzie latem, to nie wiem. Także jesteśmy, nie wiem, nawet tru-, trudno określić naszego zdania, naszego... No jest bardzo niekorzystnie. No a latem jeszcze będzie gorzej, na pewno.
Ja słyszę nawet tamtą autostradę, jak jest cisza, spokój, to słyszę, a dopiero tą, jak się tak co chwilę tłucze. Czemu się tak tłucze? Czemu nie ma takiego po prostu jakiegoś równego przebiegu, tylko tak... Ja współczuję tym ludziom, co tu blisko mieszkają.
No, tu jest najgorzej właśnie.
Ja mieszkam dwieście metrów dalej i to słyszę, jestem na podwórku i słyszę.
Ja raczej jestem osobą niesłyszącą, więc dla mnie to po prostu, jak ja tam mieszkam, no to dla mnie to nie, nie zmienia, jakby nie zwracam na to uwagi, bo jakby nie zwracam dźwięku, nie zwracam uwagi na takie dźwięki. Jednakże jak tutaj się idzie, no to rzeczywiście jest to takie no, bardzo wyczuwalne, szczególnie dla mnie, gdzie jestem bardziej wyczulony na wibracje, przez to, że jestem osobą niesłyszącą.
Mieszkańcy nie wyobrażają sobie, aby cały czas miało to tak wyglądać. Stukanie jest tak głośne, że słychać go nawet na końcu Byczyny, kilka kilometrów od samej drogi, a przejeżdżające auto ciężarowe potrafi obudzić w nocy.
Kilometr stąd mieszkam i słychać ten hałas, jak się otworzy okno.
Mój syn mieszka na końcu Byczyny, to też to słyszy. No a to sobie proszę pomyśleć, jak my to słyszymy. Pięć domów dalej jestem stąd.
O tym problemie już na samym początku wspomniał jednemu z mieszkańców robotnik, który pracował przy inwestycji. Mówił, że może i szumu aut nie będzie, ale pojawi się stukanie, kiedy tylko jakieś auto przejedzie. Więc czemu zostało to zrobione w taki sposób, mimo że wiadome było od początku?
To były luźne rozmowy z pracownikami na budowie.
Ja, ja sam zadałem pytanie, jak to będzie wyglądało, czy ten szum będzie z tych samochodów. On mówi, że szumu nie będzie. Rzeczywiście szumu nie ma, ale właśnie te łączenia będą dawać w kość.
Pojawiają się również wśród mieszkańców głosy, że inwestycja ta jest źle wykonana oraz była to po prostu oszczędność. Czy estakadę w Byczynie trzeba będzie robić od nowa, jak wiele rzeczy w naszym mieście?
Po prostu poprawić łączniki, no nie? Normalnie powinny być inne, zakładkowe na grzebień, a te są blachowe i głośne. Ktoś oszczędzał.
No, pełna inwestycja, powiedzmy, że w tym momencie jest wykonana może w osiemdziesięciu procentach, co zresztą, tak? No, wziąć, ogłosić sukces, że jadą samochody, to to jest chyba tylko jedynie propaganda.
Podobno nowe ekrany wygłuszające są już zakupione i ma założyć je firma, która dokończy całą inwestycję. Jednak kiedy to nastąpi oraz czy ponowne wykonanie będzie wreszcie porządne, aby dla mieszkańców inwestycja ta nie była uciążliwa?